To jest żołnierz, który broniąc się, znaczy przynajmniej znaczy postępowanie w tej sprawie jest prowadzone w kierunku postawienia mu zarzutów, który bronił się, kiedy migranci zaatakowali go kamieniami i to jest przecież stosunkowo świeża sprawa.
Patryk Jaki powiedział, co sądzi o słowach Tuska, które ostatnio wypowiedział. Szczerze, moim zdaniem, odpowiedź Jakiego była mocna, ale przede wszystkim miała sens, ponieważ Tusk mówi jedno, a robi drugie. I to nie opinia, a fakt. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli się z tym zgadzacie. Zobaczymy, ile osób uważa tak samo. A teraz zapraszam do oglądania.
Znaczy, tak jak Tusk komunikuje się ze społeczeństwem, to znaczy jego wczorajszy tweet, gdzie w jednym, tym samym komunikacie z jednej strony apeluje o jedność i dokładnie w tym samym tweetie atakuje zresztą kłamliwie swoją konkurencję polityczną, to to jest typowy Tusk. E, więc chodzi o też o to, żeby społeczeństwo bardzo dobrze potrafiło rozpoznać, kto jak działa, bo rzeczywiście jedność w takiej sytuacji by się e, przydała, bo to byłby silny komunikat do Rosji. No ale z drugiej strony przecież my też nie możemy zamykać oczu na rzeczy oczywiste, to znaczy ten, to, co się stało, to był element testu rzeczywiście, w tym zakresie się zgadzam i ten test miał kilka takich obszarów. Pierwszy obszar to Putin przede wszystkim, i uważam, że to było dla niego fundamentalne, on chciał sprawdzić, czy my w ogóle, czy NATO w ogóle działa i czy pętla decyzyjna będzie i czy w ogóle my nie będziemy bali się strzelać. To, no i akurat ten test uważam, że został zdany.
Punkt dla NATO.
E, dlatego, że myślę, że mogli być zdziwieni. Wielu pewnie na Kremlu obstawiło, że patrząc na to, na ten Zachód, jak to wygląda, to że pewnie oni w ogóle nie będą w czasie potrafili rozpoznać, strzelić, będą się bali i tak dalej. I jednak to jest dobry komunikat. No ale są rzeczy, które rzeczywiście trzeba nadrobić. To znaczy, po pierwsze, jeżeli chodzi i tutaj no też trudno, żebym, żebym, żebyśmy krzyczeli Tuskowi brawo, skoro my widzimy, że jeżeli chodzi o systemy rozpoznania antydronowego, które zakupił nasz rząd na ostatnią chwilę jeszcze, yy, polski system Sky Control, yy, który okazuje się, że od półtora roku nie może być wdrożony do polskiej armii i trwa jakiś kompletny cyrk w tym zakresie, to znaczy odsyłanie pism z Ministerstwa Obrony do Ministerstwa Infrastruktury i wzajemnie te ministerstwa analizują, czy on może działać. Tymczasem polski system Sky Control działa w Norwegii, w Zatoce Perskiej, Kupiły go właśnie, kupiła go właśnie Litwa, działa w państwach bałtyckich, działa dobrze na Ukrainie, wszędzie działa, tylko nie w Polsce. Polski system, prawda? Więc to jest, to jest odpowiedzialność Tuska, ja mam o tym nie mówić, to jest w interesie polskiego państwa, żeby mówić, że to, co oni zrobili, to jest skandal. To znaczy, no, tym bardziej, że w tym samym czasie pojawiła się informacja w niemieckich mediach, które by, których bynajmniej ja nie redaguję, że akurat konkurencyjny system do tego polskiego, system niemiecki, ma być zakupiony przez Polskę, że Niemcy się nie martwią, swój przemysł ma być zakupiony przez Polskę, więc to się pojawiają się naturalne pytania w tym zakresie, czy jeżeli ten system, no widać, że jakoś nie chce być wdrożony, że nie ma woli, żeby wdrożyć ten polski system, no to zadaje się dlaczego? No i tutaj pojawia się podpowiedź, dlaczego może tak być.
Przerwę panu na chwilę, bo jestem ciekawa, co pan poseł z partii Razem na ten temat uważa. Mamy dobry system, Niektórzy mówią wręcz, że świetny, produkowany w Polsce, więc w przypadku zagrożenia mamy dostęp do producenta, możemy do niego nawet na kołach pojechać i załatwić, żeby nam zupdate'ował ten system. To dlaczego my patrzymy jednak w stronę Niemców? Bo co?
To jest oczywiste, że w maksymalnym stopniu powinniśmy być niezależni, o ile to tylko możliwe, jeżeli chodzi o naszą obronę. Więc jeżeli mamy do wyboru polski system i system niemiecki, to powinniśmy wybrać polski. Powiedziałbym nawet, nawet jeżeli miałoby to być odrobinę drożej, bo, bo to ceną jest to, że jesteśmy niezależni. Jeżeli ten system jest sprawdzony w innych krajach, to nie ma powodu, żebyśmy z niego nie korzystali i kupowali u konkurencji. Jeżeli e, dziwne rzeczy się dzieją w związku z tym systemem i on nie jest wdrażany, a preferowany jest system niemiecki, to należy się temu dokładnie przyjrzeć, bo istnieje podejrzenie, że, że jest jakaś preferencja.
A myśli pan, że obecny rząd brzydzi się tym systemem, dlatego że zamówił go PiS?
Nie, nie, niestety, niestety bym się nie zdziwił, ponieważ ta wojna e, Platformy z PiSem w obie strony, zupełnie szczerze, w obie strony i niestety w obie strony jest słabe i tak samo jak to wystąpienie Mariusza Błaszczaka, ministra
On jest skażony PiSem? Strasznie to jest słabe. No dobrze, ale
Co tam było takiego, co pana tak
obrony.
obecnie, ale
uderzyło?
Co, co mnie uderzyło?
obecnie, obecnie Prawo i Sprawiedliwość nie rządzi, więc może zostawmy opozycję, bo już wystarczająco rząd uznał ich za zdrajców i putinistów, pisząc, publikując jakieś bzdury, których żaden z dziennikarzy nie był w stanie zweryfikować.
Uderzyło. Tak, jasne. Panie, oczywiście, ja nie, ja, ja nie, ja co, co do... Ja nie mam potrzeby takich zaklęci, zaklęć wypowiadać. Mam tylko przekonanie, że w, w kwestii polityki zagranicznej obronnościowej jeszcze w dwudziestym drugim roku zarządów Prawa i Sprawiedliwości ten poziom wojny politycznej między PiSem i Platformą tak bardzo nie paraliżował naszej chociażby polityki zagranicznej i zdolności do organizowania własnej obrony.
No tak, ale teraz paraliżuje z punktu widzenia rządu, bo to rząd, ja zapytałam pana, czy rząd się brzydzi tym systemem?
Powiem tak, jeżeli, jeżeli rząd miałby zrezygnować z dobrego systemu obrony dlatego, że zamówił go PiS, to byłoby polityczne szaleństwo i zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski.
Pan powiedział, że tak. Patryk Jaki?
Ale ja wcale nie uważam, że nie rezygnują dlatego, że zamówił go PiS. Ja uważam, że oni rezygnują dlatego, że prawdziwy suweren ich o to prosi, to znaczy Niemcy. Po prostu pomógł im dojść do władzy. No to teraz oczekują od nich różnych rzeczy. Tu blokowanie C P K, tu zablokowanie komputera kwantowego, tu zablokowanie Odry. Właśnie się <laughs> rząd pochwalił niedawno, że z Odry, która jest to przecież bardzo wysokim, to znaczy może być rozbudowa handlu na Odrze jest jednym z najwyżej marżowych przestrzeni gospodarczych. Właśnie się pochwalili, że zrobili tam park narodowy. Tymczasem ta sama rzeka po zachodniej stronie świetnie przynosi dochody Niemcom. No i to jest kolejny jakby element, moim zdaniem, spłacania długów. Natomiast, bo, bo tutaj pan poseł już kilka razy wspominał o wystąpieniu pana przewodniczącego Błaszczaka, ja tego wystąpienia słuchałem, ja się z nim w stu procentach zgadzam.
Że każdego drona musimy zestrzelić?
Ja, jest, jest. Może, może, może ten element, on był warunkowy, natomiast ja sądzę, że panu chodziło o coś innego. Panu chodziło o to, że pan przewodniczący wspomniał dwie rzeczy, które są bolesne dla rządzących, ale są prawdziwe. To znaczy, pierwsza rzecz jest taka, że dalej działa ten zespół prokuratorów, Tuskowych, który, który stawia zarzuty polskim żołnierzom i polskim mundurowym, zresztą skandaliczne zarzuty już wcześniej za obronę naszych granic. I z punktu widzenia całości, no bo tak jak mówiliśmy, Putin przygląda się, jak działa polskie państwo i z punktu widzenia całości pan przewodniczący słusznie stwierdził, że to nie, to nie jest korzystne, korzystne dla Polski. I w tej sytuacji powinni się zreflektować, bardzo delikatnie mówię, i zrezygnować z działalności tego zespołu. No bo jak się zapyta mundurowych, jak się zapyta się mundurowych, no to która część panu nie odpowiadała, tak żeby...
To chyba nie było najważniejsze tego dnia. Nie, przede wszystkim nie odpowiadało mi też to, że w momencie, w którym mówimy o ataku dronów, czy, czy tym, tym, tym na Polskę, pierwszym w historii od czterdziestego piątego roku te, tego typu sytuacji, to minister...
Czy pierwszej sytuacji, kiedy tych dronów przyleciało więcej niż jeden, bo one już wcześniej ostrzegawczo tak sobie przylatywały i sprawdzały.
Tak, tak. Tak, że, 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 ale mimo wszystko było, to była bezprecedensowa w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat.
Tak, ale w dalszym ciągu nie był to nalot dywanowy, więc dlatego mamy...
Nie, nie, nie był to nalot dywanowy. Nie, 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 nie chodzi mi o to, żeby przesadzać, chodzi mi tylko o to, że było to dziwne, że e, były minister obrony Mariusz Błaszczak w tym momencie przeprowadza ten, ten atak i nie oceniając konkretnych rzeczy, które, e, które w tej wypowiedzi się znalazły, wydało mi się to nie na miejscu, a sytuacja, w której się szantażuje czymkolwiek rząd, w tym wypadku tymi nieszczęsnymi, nie przepuścimy żadnego drona, no to to jest nieodpowiedzialne, szczególnie ze strony osoby, która dowodziła wojskiem.
Panowie, ale ja zapytam, ja zapytam pana posła, ale pan wie o tej, wie pan, czym zajmuje się ta, ta siedlecka część prokuratury? Wie pan, że prawdopodobnie będą musieli postawić, będą musieli rozpocząć śledztwo i postawić zarzuty temu generałowi, który podjął decyzję o tym, żeby zestrzelić te drony, bo to on podjął tę decyzję jednoosobowo i teraz prokurator prawdopodobnie będzie tę sprawę weźmie na warsztat.
Ja wiem, że jest, wiem o jednym, wiem o jednym zarzucie. Tej sytuacji nie znam, nie podejrzewam, żeby, żeby coś takiego miało miejsce.
No ale postawiono zarzuty żołnierzom, którzy bronili naszej granicy.
Ja z nim znam jedną sytuację, w której żołnierze strzelali wzdłuż granicy, narażając życie pograniczników. I tą sytuację znam i uważam, że każda osoba, także żołnierz, powinien być sądzony, jeżeli naraża życie tym bardziej innych osób mundurowych. A ta konkretna sytuacja, którą ja znam, która ma miejsce przy granicy i ona jest, ona jest dość, ona jest dość dobrze opisana, ale to nie jest tak, jeżeli się naraża życie innych żołnierzy i strzela się w ich kierunku, w kierunku z ostrej broni i w stronę pograniczników, to od tego jest prokuratura, jeżeli są takie podstawy, żeby to zbadać.
Ale oni strzelali tak dla zabawy, nie dlatego, że byli atakowani. Dobrze, rozumiem.
Jeżeli, jeżeli się strzela, zupełnie szczerze, jeżeli ktoś jest tak źle wyszkolony czy nieodpowiedzialny, że w obronie granicy strzela do innych żołnierzy i pograniczników, no to była ta, nie, to była ta konkretna sytuacja i, i myślę, że ona po prostu powinna być zbadana.
Nawet jeśli robi się to w obronie granicy, robi się to w, w obronie pograniczników i w obronie własnego życia. Nie, nie strzelał do innych. Nie, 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 nie. Dobrze, pan Patryk Jaki?
Jeżeli nie było, tak, i pani redaktor ma rację, no to od tego mamy służbę.
Żebyśmy się nie zdziwili, żeby się nie rozpoczęło nowe śledztwo w sprawie tej, tej akcji.
E, nie, nie, znaczy nie, takich spraw jest znacznie więcej, to nie jest jedna sprawa.
Ja znam tą jedną akurat.
Jest, no to ja panu zaraz powiem o dwóch kolejnych, zresztą które były publiczne, to nie jest żadna tajemnica. Ta pierwsza sprawa, o której pan mówi, ja tylko panu przypomnę, że chwilę później jeden z naszych żołnierzy bał się użyć broni i zginął. To było właśnie chwilę potem, jak jego koledzy zostali zapakowani w kajdanki w tej sytuacji, o której pan mówi. Jest coś takiego jednak jak dobro polskiego państwa, które musimy w tym wszystkim widzieć, no bo jednak atakowali, znaczy to była, to chyba była hybrydowa akcja, chyba że pan się atak, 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 atak Putina i Łukaszenki.
Ja się z tym jak najbardziej zgadzam, dlatego chciałbym profesjonalnych służb na granicy, które nie strzelają do siebie nawzajem.
Po drugie, po drugie, po drugie osobę, w której sam osobiście byłem zaangażowany, to jest pułkownik Waszczuk. To jest, ta, to jest ten pułkownik, którego nie dopuszczał który dostał zarzuty za to, że nie wpuścił poseł Jachiry, która tam chciała robić happening na tym, no to to jest druga osoba, która dostała zarzuty. Trzecia osoba w końcu to, to, są, to, jest, to jest żołnierz, który broniąc się, znaczy przynajmniej znaczy postępowanie w tej sprawie jest prowadzone w kierunku postawienia mu zarzutów, który bronił się, kiedy migranci zaatakowali go kamieniami i to jest przecież stosunkowo świeża sprawa. Więc właśnie tak, oni, tak działa ten cały zespół i ja uważam, że to bardzo dobrze pan przewodniczący to poruszył, bo porządkujmy sobie państwo po tej sytuacji i róbmy, e, e, znaczy próbujmy budować jego siłę.